Yeah. Cynic Lethal on the beat.
Witam Was, Jakub Kaźmierczyk, fotoblogia kropka p l. Dzisiaj chciałbym Was zapoznać z narzędziem Nawigator oraz pokazać, jak z niego nie korzystać. Photoshop ma bardzo dużo różnych ciekawych skrótów klawiszowych, które pomogą Wam bardzo efektywnie pracować ze zdjęciami. Aby przewijać zdjęcie, możemy użyć myszki. Ja akurat mam panel dotykowy na myszce u góry, więc mogę po prostu przesuwać to do góry bądź na boki. Natomiast jeśli nie macie takiej myszki, po przyciśnięciu klawisza spacji tymczasowo uruchomi się narzędzie łapka. Dzięki temu możemy bardzo płynnie przesuwać zdjęcie i działa to nawet podobnie jak w tabletach czy smartfonach, ponieważ, e, jeśli złapiemy zdjęcie w jednym miejscu i gwałtownie przesuniemy w drugie, ono nie wyhamuje od razu, tylko będzie się przesuwać bardzo płynnie. Kiedy upuścimy przycisk spacji, narzędzie, akurat w tym wypadku pędzel, powróci. Kiedy chcielibyśmy powiększyć oko, na przykład żeby je rozjaśnić, bądź przyciemnić, bądź zastosować jakąkolwiek inną korektę, możemy użyć nawigatora, czyli powiększyć po prostu zdjęcie nawigatorem, bądź przytrzymać przycisk Z, który uruchomi tymczasowo narzędzie Zoom. Dzięki temu możemy w bardzo prosty sposób przybliżyć oko, ale jeśli chcielibyśmy oddalić obraz, przytrzymujemy przycisk Z, dodatkowo przyciskamy klawisz Alt. Dzięki temu pomniejszymy zdjęcie. Photoshop ma jeszcze bardzo ciekawą funkcję, ponieważ jeśli przyciśniemy przycisk Z i dodatkowo przytrzymamy na danym elemencie przycisk myszy, obraz powiększy bądź pomniejszy się w bardzo płynny sposób. Kolejną ciekawą opcją, którą chciałbym Wam teraz pokazać, jest użycie przycisku H. Jeśli nie chcemy korzystać z nawigatora, albo po prostu nie jest włączony, po naciśnięciu przycisku H zdjęcie automatycznie przejdzie w tryb, który zmieści zdjęcie na ekranie. Pojawi nam się ramka, która określa powiększenie danego elementu. Tak więc możemy dowolnie przesuwać tę ramkę i na przykład w bardzo szybki sposób przechodzić od korekcji jednego oka do korekcji drugiego oka, bądź nawet z korekcji włosów do korekcji nóg. Kolejnym ciekawym narzędziem jest narzędzie obrotu obrazu w trybie podglądu.
W tym celu przyciskamy przycisk R i następnie myszką bądź tabletem obracamy dowolnie obraz tak, aby jak najwygodniej nam się go obrabiało. Ale oczywiście jest to tylko tryb podglądowy i nie obróciliśmy tak naprawdę tego obrazu, więc po przyciśnięciu przycisku Escape wyjdziemy do normalnego podglądu. Tak więc podsumowując, dzisiaj używaliśmy przycisku spacji do przesuwania zdjęć, Z do uruchamiania narzędzia Zoom, czyli przybliżania i oddalania zdjęcia, przycisku R do obrotu podglądu zdjęcia oraz przycisku H do tymczasowego zmniejszania podglądu zdjęcia, a następnie jego powiększania w wybranym fragmencie. To byłoby na tyle, ja dziękuję Wam bardzo i zapraszam za tydzień.